Na ten dzień uczniowie czekali z niecierpliwością. Zakończenie roku szkolnego i początek wakacji to chwila, w której mogą zapomnieć o klasówkach, sprawdzianach czy egzaminach. Dziś odebrali świadectwa i przed nimi ponad dwa miesiące wolnego. W Liceum Marii Konopnickiej oprócz ostatnich przed wakacjami spotkań ze znajomymi i nauczycielami, ci najlepsi odebrali również wyróżnienia i nagrody.
Dzisiejsza uroczystość zgromadziła w naszym liceum blisko czterystu uczniów. To oni otrzymali świadectwa. Bardzo duża grupa spośród nich otrzymała świadectwa z wyróżnieniem, z czerwonym paskiem. Aby je otrzymać, trzeba było uzyskać średnią cztery siedemdziesiąt pięć i wzorowe zachowanie. Tych uczniów nagrodziliśmy nagrodami książkowymi. Tradycją naszego liceum jest także, aby na zakończenie roku szkolnego podziękować wszystkim laureatom konkursów, olimpiad.
Sami uczniowie przyznają, że miniony rok szkolny można zaliczyć do udanych. Wiele nowych znajomości, wyzwań, ale i sukcesów. Po tylu miesiącach jednak czas na wymarzony odpoczynek.
Był bardzo ciekawy, tak zdecydowanie był inny niż rok temu.
Po, po pierwsze to był nasz pierwszy rok w tej szkole, więc na pewno spotkało nas tu dużo nowości, ale myślę, że był bardzo interesujący i owocny. E, uczestnicz, uczestniczyliśmy w konkursach różnych i udało nam się coś zdobyć nawet, więc myślę, że naprawdę był ciekawy rok.
No ten rok myślę, że był wspaniały i pełen emocji. Nastąpiło wiele zmian na pewno w naszym życiu. No i dużo rzeczy zapamiętam, zarówno konkurs genetyki, jak i wiele wydarzeń, które odbyło się w naszej szkole.
Ten rok był bardzo pracowity, przez to, że to była druga klasa.
Tak, najwięcej nauki chyba w sumie.
Mieliśmy tak, mieliśmy rozszerzenia, poznawaliśmy te rozszerzenia, ale było też bardzo zabawnie.
Mhm.
Mieliśmy połowinki, mieliśmy wycieczkę zagraniczną, klasową.
Tak. Teraz dużo było osiemnastek, więc też się można było trochę wyszaleć, no ale no niestety szkolna rzeczywistość sprowadzała na ziemię w pewnych momentach i no trzeba było się trochę przełożyć.
Czego wam będzie brakowało przez te dwa miesiące?
Ja myślę, że będzie brakowało znajomych.
Tak, na pewno znajomych i no w sumie tej takiej przyjemnej atmosfery, bo nasza szkoła ma naprawdę niesamowitą atmosferę, jeśli właśnie chodzi o relacje między uczniami, między nauczycielami, więc no będzie tego trochę, tak, trochę brakować tego będzie, ale no jednak mimo wszystko chyba nie narzekamy.
Tych uśmiechów nauczycieli, pani dyrektor, to będzie...
Chyba przyda, przyda się ten odpoczynek na pewno.
Tak, odpoczniemy, wrócimy z nową siłą.
Tak naprawdę tej atmosfery, która nam towarzyszyła przez cały rok.
Myślę, że zaskoczeniem będą w końcu przespane noce.
Na pewno znajomych i oczywiście biologii z panią Michalską <laughs> na pewno będzie brakowało.
To już tak na zakończenie, jakie plany na wakacje?
Wyspać się.
Odpoczynek, ale również i nauka.
No, nauka na pewno na maturkę do biologii na następny rok. No i odpocząć przede wszystkim, wyjechać.
Odpocząć, rozwijać pasję i wrócić z nową, dobrą siłą, energią.
Um, no może pójdę do jakiejś dorywczej pracy, ale tak ogólnie to też raczej odpoczynek i trochę więcej spotkań ze znajomymi, bo wiadomo, w roku szkolnym nie było na to dużo czasu.
Dzisiaj zakończenie roku szkolnego odbyło się w dwudziestu siedmiu placówkach szkół podstawowych i ponadgimnazjalnych. Łącznie świadectwa odebrało około dwunastu tysięcy dwustu uczniów. Uczniowie zasiądą w szkolnych ławach już drugiego września.